Nagrać się cały dzień obserwuję sobie. O, cały dzień obserwuję. <laughs> Musi podejść, musi, tak, musi się pokazać na filmie. Tak, fajnie, dziękujemy. Spoko, spoko, spoko. To, no już, miłość, miłość. Nie dzisiaj, nie ty. Nie, o Jezu, za dziad. No, chciałem pokazać tego robaczka fajnego. Bo dzisiaj cały dzień wszędzie widuję, o, takie robaczki. Ten się wspina akurat na dom. Pewnie będzie tam jakiś kokon budował. Kakuny. A może ja coś pochrzaniłem, może to z Pokemonów jest. Siema, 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 mordeczko włochata. Jest taki malutki. Jak idzie zgrabnie. Ale jaki ładny jest. No. Fajny jesteś, ładny taki. No. O, jak się pokazał. Jak się buja. Trochę taki niezdecydowany. Czy ty dasz radę do wieczora? Tam dojść wysoko? Nie wiadomo, co? Nie wiadomo. O, o, fajne włoski. O, ho, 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 ho. O, jak się cieszy chłopek. No witamy, witamy, witamy. No, tu klatę musiał pokazać. No, dobra. Nic, nie przeszkadzam ci. Ty musisz zawsze tak w tle, tak? Oczywiście tam żreć, coś hałasować. Dobrze, wszyscy cię lubią, wiesz? Jesteś niesamowicie fajnym pieskiem. Kochamy cię. No, o, oszalał. No dobra. Trzeba skończyć to.